Belfast, stolica Irlandii Północnej. Miasto, które przyciąga wielu turystów. Mało kto jednak wie, że Belfast to jedno z najbardziej podzielonych miejsc na ziemi. Symbolem tego podziału jest 99 murów. Czy te mury kiedyś znikną? Cześć Ola, dobrze cię widzieć.
Cześć. <laughs> Po Belfasku, dobrze?
Po Belfasku.
Tak się witamy.
Tak trzeba mówić, po Belfasku.
Po Belfasku, podobno, tak.
Okej. Ola, ty jesteś autorką książki Belfast, 99 ścian pokoju. Chodzi oczywiście o te mury. I powiem ci, że patrzę na te mury i ciężko mi uwierzyć, że to jest Europa, XXI wiek. Skąd wziął się ten konflikt i skąd te mury się wzięły?
Mury powstały po to, żeby Brytyjczycy i Irlandczycy, którzy tu mieszkają od XVII wieku z grubsza, żeby się nie pozabijali. Przez wiele lat nie lubili się i z powodu tej nienawiści budowali mury, które nazywali ścianami pokoju. Teraz te mury nie są już tak potrzebne, ale wciąż są i wciąż oddzielają dzielnice protestanckie, czyli brytyjskie, od irlandzkich, czyli katolickich. To jest kwestia bezpieczeństwa dla jednych, a dla innych po prostu przyjeżdżamy, oglądamy. To jest miejsce bardzo popularne, bo ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że to jest nie tylko miejsce turystyczne, ale to jest miejsce, gdzie naprawdę zamyka się bramy w murze.
To co, idziemy się przejść?
No jasne.
Zobaczymy taką bramę?
Jasne. Idziemy.
Ten krajobraz trochę mi przypomina mur pomiędzy Palestyną a Izraelem. Niezwykłe murale, historia pisana sprayem. Skąd to się wszystko wzięło?
Myślę, że to jest poniekąd też odpowiedź dzielnicy, każdej dzielnicy na to, co się dzieje, bo jak widzisz, rzeczywiście to są jakieś odezwy polityczne, tutaj jest o Palestynie też coś niecoś, tutaj będą dalej zdjęcia, portrety osób, które zginęły w walce z okupantem, jak określa się tu Brytyjczyków w tej dzielnicy. Więc te murale to jest taki Twitter, taka krótka informacja dla tych, którzy nie wiedzą, co tu się dzieje, co jest ważne, żeby się zorientować, jak im się nie chce czytać.
W jaki sposób mieszkańcy Belfastu funkcjonują z tymi murami na co dzień? Można tak sobie swobodnie przechodzić z jednej strony na drugą?
Widzisz, brama.
Tak.
W tych murach są bramy. Tych murów jest około 99 i w nich są takie właśnie potężne, mniej lub bardziej potężne bramy. Zobacz, przecież to jest masywna, masywna rzecz. I one są otwierane w ciągu dnia o określonej porze i zamykane o określonej porze i mają kluczników. Także każda taka brama ma zaufaną osobę.
O.
To jest potężna rzecz, ale niektóre są zdalnie otwierane, zamykane w trudniejszych dzielnicach, tam gdzie jest więcej.
Okej. Rozumiem. Przeszłyśmy przez bramę.
Kto mieszka po tamtej stronie, kto mieszka po tej stronie?
Tutaj mamy Irlandczyków po tamtej stronie, stąd murale proirlandzkie. Po tej stronie będą Brytyjczycy. I teraz dlaczego? Dlatego, że w Irlandii Północnej część mieszkańców to Irlandczycy, którzy chcą dołączyć Irlandię Północną do Republiki Irlandii. A duża część to są Brytyjczycy, którzy chcą, żeby było tak, jak jest. A jest tak, że Irlandia Północna jest związana z Wielką Brytanią. Weszłyśmy w brytyjską stronę, żegnamy stronę irlandzką, zamykana na noc i w weekendy też. Gdyby jechała karetka pogotowia, nie przejedzie, chyba że zdąży zadzwonić do klucznika albo że w jakiś sposób porozumie się właśnie z kimś, kto otwiera tę bramę.
Nie przejedzie w nocy. Ja tu widzę wiele domów. Czy ludzie, kupując te domy, zdawali sobie sprawę, że będą mieszkać w sąsiedztwie murów na skonfliktowanym terenie?
Duża część tych domów tutaj to są mieszkania socjalne, więc ludzie biorą to, co dostają, ale część z tych domów można rzeczywiście kupić. I ci, którzy kupują, najczęściej to są obcokrajowcy, kompletnie nie zdają sobie sprawy z tego, co oznacza ten mur i co oznacza dalej, jakie są konsekwencje zamieszkania. To znaczy kupują dom i nagle okazuje się, że w niedzielę wieczorem nie mogą iść do sklepu obok, albo że właśnie karetki nie mogą wezwać, albo żeby się z kimś spotkać dalej w centrum miasta, muszą iść 4 kilometry. Nie wiedzą o tym i to jest oczywiście wielka niespodzianka, a nie mogą sprzedać takiego domu, bo nikt go nie chce.
A jak w ogóle, Ola, traktuje się tu Polaków?
Kiedyś jeszcze jak to około 2004 roku były kłopoty. Wschodnioeuropejczycy generalnie nie byli mile widziani jako ci, którzy zabierają pracę, zabierają zasiłki, wszystkie stereotypy nas obciążały. Ale w tej chwili, po latach, dobrych latach pracy, współpracy, wszystko się zmieniło. I myślę, że wiesz, gdzieś tam może dochodzi do jakichś problemów też, ale nie jest to coś, co by spędzało komukolwiek sen z powiek, mam nadzieję.
Mhm. Czyli ty jako Polka nie odczuwasz żadnego strachu, wszystko jest okej.
Nie, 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 nie.
Mhm.
Mam wielu przyjaciół po obu stronach. Oni mogą siebie nie lubić nawzajem, ale ze mną się jeszcze chętnie spotykają.
A co takiego najgorszego widziałaś przy tych murach?
Najgorsze były zamieszki. Chodziłam na nie obsesyjnie jeszcze jak pisałam książkę. Chciałam zobaczyć i poczuć, jak to, wiesz, co to jest, jak to wygląda. I zdarzyło mi się być ofiarą. Dostałam cegłą. I w ten bolesny sposób dowiedziałam się, że jak są zamieszki, absolutnie w żadnym wypadku nie należy stać za policją, ponieważ policja jest najbardziej atakowana. Policja tutaj nie może reagować za ostro, więc no, wtedy jest się na linii tak naprawdę ognia.
Co wobec tego najpiękniejszego tu widziałaś?
Wiesz, to są rozliczne opowieści o ludziach, którzy się zakochują po obu stronach muru, bo gdzieś się spotkali w autobusie, mieszkają po tej stronie, mieszka chłopak, po drugiej stronie mieszka dziewczyna, zakochują się i nagle, wiesz, no miłość zwycięża wszystko. To jest powiązane z obciążeniami w domu, bo rodzice często tego nie akceptują. Im bliżej się mieszka takiej ściany pokoju, tym trudniejsze są postawy ludzi. Ale te miłości są, rozkwitają.
No dobra, czyli Romeo i Julia trochę w Belfaście. Wiesz co, Ola? W miarę jak tak chodzimy, ja się do tych murów już przyzwyczaiłam. Czy myślisz, że one kiedyś jednak znikną?
Dwa, trzy pokolenia. Miejmy nadzieję, że tak, ale czas pokaże.
Jej, to nie wiadomo, czy za naszego życia.
Pewnie nie.
Ola, bardzo ci dziękuję za to spotkanie.
Dzięki wielkie.
Wszystkiego dobrego <laughs> po Belfastu, ale już na zawsze Belfast będzie dla mnie miastem paradoksu.
Dzięki wielkie. Po Belfasku. <laughs> Bo taki jest. Do zobaczenia.
Cześć, dzięki wielkie.
Cześć.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.